Dni Sompolna dla naszych mieszkańców, znaczy dla mieszkańców miasta i gminy Sompolno są na pewno momentem, kiedy możemy się zintegrować, spotkać w jednym miejscu. Dla mieszkańców naszej gminy, ale nie tylko gminy, również dla powiatu, dla subregionu konińskiego, a być może nawet dla Wielkopolski, bo trudno powiedzieć, skąd do nas naprawdę goście przyjechali. Widać, że są ich setki, a być może nawet tysiące, a to nasze dzisiejsze wydarzenie, Dni Sompolna. Właściwie rozpoczynamy Wielkopolskim Piknikiem Sołtysów, 25. Piknikiem Sołtysów.
Wielkopolski piknik sołtysów w Sompolnie jest miejscem spotkania sołtysów, ale nie tylko w swoim własnym środowisku, ale również z mieszkańcami Sompolna, ale także całego regionu. To jest miejsce na jakąś refleksję, a z drugiej strony rozmowę, spotkanie się ponowne. Ważną częścią tego pikniku jest konkurs. Konkurs na najpopularniejszego sołtysa Wielkopolski Wschodniej.
Konkurs trwał kilka miesięcy, polegał na prezentacji sylwetek sołtysów na łamach naszego tygodnika. Finał tego konkursu odbył się dzisiaj w Sompolnie, gdzie również Przegląd Koniński przygotował specjalnie dla sołtysów jeszcze dodatkowo konkursy. A najpopularniejszym sołtysem Wielkopolski Wschodniej 2025 okazał się Wiesław Czaja z sołectwa Sławsk.
Przede wszystkim wróciliśmy do tradycji. 25. rok organizacji Pikniku Sołtysów. To jest bardzo ważna rzecz. Najmniejszy samorząd, doceniony samorząd sołectwa. Ci ludzie codzienną ciężką pracą zasługują na uznanie i szacunek.
Sołtysi właśnie to są ci ludzie najczęściej, których się nie zauważa. To są ci ludzie, którzy wykonują tą taką lokalną, ciężką pracę, bo przecież sołtys jest każdego dnia w swoim sołectwie. Taki piknik sołtysów to jest też miejsce do tego, żeby wymienić poglądy, doświadczenia, żeby usiąść tam pod tymi namiotami, porozmawiać o rzeczach fajnych, które się w sołectwach dzieją, ale i o problemach.
Dni Sompolna to nie tylko piknik sołtysów, to również wspaniałe koncerty dla naszych mieszkańców, dla mieszkańców tego regionu. W związku z tym mamy dzisiaj atrakcje artystyczne przygotowane Kramską Kapelę Podwórkową, a wieczorem występuje zespół D-Bomb.
Drugi dzień Dni Sompolna rozpoczęliśmy od parady orkiestr dętych. Spotkaliśmy się przy Urzędzie Miasta w Sompolnie i wraz z zaprzyjaźnionymi orkiestrami przemaszerowaliśmy na plac targowy. Wystąpiły orkiestry w przemarszu z Chludowa, z Słupcy, z Konina, nasza sompoleńska orkiestra oraz orkiestra Skramska. Kulminacyjnym momentem było wspólne wykonanie dwóch marszów, orkiestr dętych oraz Happy Marching Band. Miałem przyjemność prowadzić wszystkie orkiestry, także niesamowite doświadczenie, niesamowite przeżycie naprawdę. A teraz mamy festiwal orkiestr, czyli każda z orkiestr występuje na scenie. Nie przewidujemy formy konkursowej, tylko forma koncertowa, tak żebyśmy się wszyscy zintegrowali i wspólnie fajnie przeżyli ten dzień.
Właśnie jesteśmy po festiwalu Orkiestry Dętych. W tym momencie mamy na scenie gwiazdę Universe, a już wieczorem wielka gwiazda Mezo z naszą sompoleńską orkiestrą dętą. Jest to wielkie dla nas wydarzenie i przeżycie oczywiście ze względu na to, że to są nasi ludzie z gminy Sompolno, także dużo emocji nas czeka.
Chcemy, żeby ta impreza z roku na rok była coraz większa. Chcemy, żeby w przyszłym roku Wielkopolski Piknik Sołtysów naprawdę był wielkopolski, a nie tylko subregionalny. Być może za kilka lat wrócimy do tego, żeby w Sompolnie odbywał się polski piknik sołtysów, czyli ogólnopolski zjazd wszystkich sołtysów. Impreza, mam nadzieję, że będzie z roku na rok rosła, że będzie coraz większa, coraz bardziej atrakcyjna i coraz bardziej ciekawa dla tych wszystkich, którzy będą chcieli do nas przyjechać.